Cześć, nazywam się Kasia Dąbrowska i jestem ekspertem marki GlamGlow. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować mój ulubiony rytuał oczyszczający, dzięki któremu niedoskonałości nie będą Wam już spędzać snu z powiek. Czas, który aktualnie mamy w domu, możemy wykorzystać na dogłębne oczyszczenie i detoksykację naszej skóry. Z pomocą przychodzi nam super seria z GlamGlow, w której znajdziecie kompleks 6 kwasów. Jest to kwas salicylowy, mlekowy, migdałowy, glikolowy, pirogronowy i winowy. Ten cały kompleks sprawia, że nasza skóra będzie dogłębnie oczyszczona, usuwamy martwy naskórek, pozbywamy się niedoskonałości, zmniejszamy widoczność porów, ale też pobudzamy procesy naprawcze w naszej skórze i jesteśmy w stanie delikatnie usunąć widoczne przebarwienia, które zostają po niedoskonałościach. Oczywiście, zanim zaczniemy stosować maski, które będą działały oczyszczająco i złuszczająco, pierwszym naszym krokiem jest demakijaż. Ja przygotowałam sobie już lusterko. Będzie mi dzisiaj pomagać w tym, żeby oczyścić moją skórę i nakładać kolejne produkty. Natomiast oczyszczanie rozpocznę od produktu, który jest takim delikatnym kremem do demakijażu. Nazywa się Super Cleanse i znajdziecie go oczywiście w super serii z GlamGlow. Już Wam pokazuję, jak wygląda konsystencja. Tak jak wspomniałam, jest taki dosyć kremowy, bardzo wydajny. Ma przepiękny taki eukaliptusowy zapach, bo znajdziecie tutaj też ekstrakt z eukaliptusa, który będzie działał antybakteryjnie i przeciwzapalnie. I zaczynam właśnie od nałożenia produktu na swoją skórę. Będę go delikatnie rozmasowywać pędzelkiem. Oczywiście w domu możecie zrobić to pod prysznicem, czyli zmyć sobie spokojnie cały makijaż z użyciem wody. Natomiast ja będę go dzisiaj zmywać zwilżonymi wacikami. I już tak rozprowadzam produkt. Jak widzicie, on nam bardzo w swoim wyglądzie przypomina maseczkę i rzeczywiście regularne stosowanie Super Cleanse daje nam też takie efekty jak regularne stosowanie masek, czyli mamy dogłębnie oczyszczoną, odświeżoną skórę i ja uwielbiam ten efekt, zwłaszcza na wieczorne oczyszczanie, kiedy zmywam makijaż, wtedy wiem, że moja skóra jest dogłębnie oczyszczona, żadne toksyny czy kurz, które w ciągu dnia zbierają się na powierzchni naszej skóry, nie zostają na niej. Także rozmasowuję produkt bardzo delikatnie, tutaj nie znajdziecie żadnych drobinek, więc poza tym, że mamy tutaj aktywny węgiel, mamy Działanie bardzo delikatnie oczyszczające. Jeśli chodzi o kwasy, to w cleanserze znajdziecie kwas migdałowy i mlekowy, więc też jest to efekt właśnie takiego złuszczania martwego naskórka, natomiast delikatne stężenie jest poniżej 1%, także swobodnie możecie ten produkt stosować codziennie. Ja już zmywam Super Cleanse z mojej skóry. Jak widzicie, jest ona delikatnie zaczerwieniona, ale ten efekt zaczerwienienia znika po chwili. Ja mam taką dosyć wrażliwą skórę, która szybko reaguje właśnie na dotyk. Natomiast już po chwili ten efekt nie będzie zupełnie widoczny, a nasza skóra będzie przygotowana do tego, żeby nakładać kolejne produkty pielęgnacyjne. Przy stosowaniu takich oczyszczających cleanserów staramy się unikać nakładania ich w okolicy oka. Na okolicy oka pamiętajcie, że stosujemy produkty, które są specjalnie przeznaczone do tej delikatnej okolicy naszej skóry. I już teraz takim suchym wacikiem będę oczyszczać i osuszać swoją skórę, tak aby przygotować ją na nałożenie maski. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować dwie maski z kolekcji GlamGlow. Są to moje ulubione maski do multimaskingu, czyli takiej propozycji nakładania kilku produktów jednocześnie na skórę, żeby uzyskać efekt taki najbardziej dopasowany do naszych indywidualnych potrzeb. Ponieważ strefa T jest tą, która jest u mnie bardziej problematyczna, częściej pojawiają się jakieś niedoskonałości, czy skóra w tych miejscach się bardziej przetłuszcza, tutaj będę nakładać maskę oczyszczającą i jest to maska właśnie z super serii Super Matte, nasz bestseller. Tutaj konsystencja też jest właśnie taka przypominająca nam cleanser. Widzimy, że są tutaj glinki, mamy aktywny węgiel i oczywiście tutaj też ekstrakt z eukaliptusa, który działa antybakteryjnie, przeciwzapalnie i w przypadku maski jest już 6 kwasów. Maskę oczyszczającą będę nakładać na strefę T, czyli właśnie na te bardziej problematyczne miejsca. W moim przypadku jest to właśnie czoło, nos i broda, więc w tych miejscach nakładam sobie maseczkę. I tak jak zwróciliście pewnie uwagę, nakładam taką bardzo delikatną, cieniutką warstwę i tutaj w przypadku maski oczyszczającej absolutnie nie ma potrzeby, żeby nakładać tej maski więcej. Nawet ta mała ilość jest w stanie naprawdę intensywnie zadziałać i oczyścić naszą skórę. Maskę nakładamy od 5 do 20 minut. W przypadku mojej właśnie bardziej wrażliwej skóry te 5 minut będzie w zupełności wystarczające, więc ja już sobie tutaj przygotowałam budzik, także czas start.
Natomiast na policzki będę nakładać maskę, która będzie bardziej nawilżająca, odżywcza i kojąca. I jest to maska Thirsty Matte z olejem kokosowym, z miodem, które koją, uspokajają skórę, bardzo mocno nawilżają. Znajdziecie tutaj też kwas hialuronowy, który sprawi, że skóra będzie delikatnie wypełniona. Tutaj konsystencja jest taka bardziej budyniowa. Jest bardzo przyjemna też, jeżeli chodzi o to nasze odczucie na skórze. Od razu daje nam taki efekt schłodzenia, więc tutaj już nawet po tym oczyszczaniu ja od razu będę czuła, że moja skóra jest ukojona i uspokojona. I właśnie maseczkę Thirsty Matte możecie stosować też jako taką klasyczną maskę nawilżającą na całą skórę twarzy, ale też możecie zastosować ją jako taką kurację bardzo odżywczą i regenerującą na noc. Wtedy nakładamy dosłownie odrobinę maski, wmasowujemy w naszą skórę i możemy się z taką maseczką położyć spać. Także już tutaj widzicie, ja sobie dokładnie rozkładam ją na policzkach i to będą te partie, które chcę właśnie bardziej nawilżyć, wypełnić i zrelaksować. Natomiast to, co widzicie już na mojej skórze twarzy, że maska Super Matte powoli zaczyna zastygać, zaczyna działać. Ja przez cały czas czuję też takie delikatne mrowienie i to mrowienie też jest jak najbardziej naturalne w przypadku masek GlamGlow. To jest taki tingle effect, który ma pobudzić krążenie w naszej skórze, żeby wszystkie składniki aktywne lepiej nam się wchłaniały i lepiej dla naszej skóry pracowały. W międzyczasie, kiedy maska będzie zastygać na mojej skórze i będzie pracować, chciałam Wam powiedzieć o jeszcze jednym produkcie, który jest takim moim ulubieńcem i maską, z którą nie potrafię się rozstać i z każdym słoiczkiem, który się kończy, muszę mieć już kolejny zapas w domu. Jest to maska, która powstała jako pierwsza w marce GlamGlow i tak naprawdę to od niej rozpoczęła się cała ta hollywoodzka historia. Maska z Backstage Youth Matte. I jest to produkt, który powstał na potrzeby gwiazd Hollywood właśnie po to, żeby przygotować ich skórę do pracy z kamerą, żeby sprawić, że będzie ona natychmiastowo wygładzona, rozświetlona, zmniejszamy widoczność porów, przygotowujemy naszą skórę do tego, żeby nałożyć później na nią makijaż. Więc dzisiaj mam ten rytuał oczyszczający, który sprawi, że dogłębnie zdetoksykuję moją skórę i usunę z niej wszelkie zanieczyszczenia i niedoskonałości. Natomiast kiedy mam wielkie wyjście i kiedy chcę natychmiastowo wyglądać nieskazitelnie, wtedy właśnie sięgam po Youth Matte i to jest taki mój must have, który zawsze muszę mieć ze sobą.
Maska w środku jest nieco gęstsza, jeżeli chodzi o samą konsystencję niż Supermat. Tutaj mamy dwie glinki, są to glinki białe, jest to glinka bentonitowa i kaolinowa, które detoksykują naszą skórę, sprawiają, że ta cera będzie właśnie bardziej wygładzona, regulują wydzielanie sebum, przez co nasza cera też jest przez cały dzień przepięknie zmatowiona. Znajdziecie tutaj też zieloną herbatę, która pobudza, energetyzuje naszą skórę i też działa detoksykująco, oraz drobinę skały wulkanicznej, która działa jak taki naturalny peeling mechaniczny, wygładzając natychmiastowo powierzchnię naszej skóry. I uwierzcie mi, tutaj jak zmyjecie maskę, to pierwsze wrażenie po dotknięciu swojej skóry macie takie, że nigdy wcześniej nie czuliście, żeby wasza skóra była tak gładka, więc absolutnie polecam, żebyście przetestowali też Youth Matte. Jak widzicie, już maska na mojej skórze powoli zastyga, więc ja będę przechodzić do jej zmywania. Na nosie też możecie zauważyć takie ciemniejsze kropeczki, które się pojawiają i to jest właśnie sebum i wszelkie zanieczyszczenia, które aktywny węgiel wyciąga z głębi porów mojej skóry, więc mamy takie naoczne dowody na to, że maska zadziałała. I ja już też z zwilżonymi wacikami będę przychodzić właśnie do zmywania maski z mojej twarzy. Myślę, że tutaj już czas mamy praktycznie ku końcowi, więc ja sobie jeszcze sprawdzę, ile minut nam zostało. Ok, już jesteśmy o czasie, więc mogę zacząć zmywanie maseczki. I tutaj też absolutnie nie ma potrzeby, żeby dodatkowo pocierać skórę, więc takim zwilżonym wacikiem możecie sobie zmywać maskę. Jak widzicie, skóra troszeczkę się zaczerwienia, widać granice, gdzie maska była nałożona i jest to dla mnie też idealny dowód na to, że maska zadziałała, że widzimy, jak te kwasy złuściły martwy naskórek, jak oczyściły moją cerę i też pobudziły procesy odnowy tych komórek. Jeśli lubicie zmywać maski przy pomocy właśnie takich ręczniczków, chusteczek do masek, to też jak najbardziej z powodzeniem widzicie, że maska bez problemu znika z mojej skóry. I podobnie w przypadku tutaj maski nawilżającej, ja też ją będę w tej chwili zmywać przy pomocy właśnie wacika nasączonego wodą. Jeden policzek gotowy, już za chwilę będzie gotowy drugi.
A ja już czuję, jak moja skóra jest odżywiona i oczyszczona jednocześnie. I teraz suchym wacikiem jeszcze będę osuszać moją skórę w domu. Oczywiście też możecie wykorzystać do tego suchy ręczniczek, żeby przygotować się na nakładanie kolejnych produktów pielęgnacyjnych, bo oczywiście na masce nie koniec. Chciałam Wam też zaprezentować inne produkty, które używam do pielęgnacji, żeby właśnie uzyskać taki efekt dogłębnego oczyszczenia mojej skóry. I pierwszym z produktów nawilżających, który będę nakładać, będzie oczywiście serum. Już moja skóra jest przygotowana i już pokazuję Wam kolejny produkt. Jest to serum, oczywiście też z super serii. Znajdziecie tutaj 6 kwasów, które będą działały złuszczająco, ale też pobudzająco na procesy naprawcze w naszym naskórku. I macie tutaj też kwas hialuronowy, który będzie delikatnie wypełniał naszą skórę. Jeszcze zapomniałam o jednym produkcie i szybko się wracam, bo zanim przejdziemy do serum, to chciałam jeszcze stonizować moją skórę. Oczywiście po wszystkich produktach, do których używamy wody, żeby je zmyć, powinniśmy przywrócić odpowiednie pH naszej skóry i też tą skórę przygotować, więc jeszcze super toner, czyli produkt, który będzie też działał wygładzająco, złuszczająco. Mamy tutaj też aktywny węgiel. Mieszamy go przed użyciem, żeby uzyskać właśnie taką jednolitą konsystencję. I teraz przy użyciu tonera jeszcze stonizuję skórę, zanim nałożymy serum. Starajcie się w przypadku takich produktów właśnie z kwasami partię twarzy przecierać tylko raz, żeby też zbytnio nie obciążać skóry i żeby miała ona możliwość przyjęcia wszystkich składników. No i teraz już możemy przechodzić właśnie do serum, o którym przed chwilą Wam opowiedziałam. Dwie pompki w zupełności wystarczają, żeby nałożyć na całą skórę twarzy. Rozmasowuję w dłoniach i teraz będę wtłaczać swoją skórę. Jest to też niezwykle takie przyjemne do nakładania serum. Od razu czujemy efekt zabezpieczenia naszej skóry i też jest właśnie takie odświeżenie, przyjemny, odświeżający zapach. I na tak przygotowaną skórę będę nakładać krem nawilżający. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować mojego ulubieńca, który dodaje blasku naszej skórze, który sprawia, że jesteśmy właśnie takie świetliste, wyglądamy na bardziej wypoczęte. I jest to krem Glow Starter. Ja mam go w odcieniu Nude i jest to odcień, który jest taki złocisto-beżowy. Już Wam pokazuję, jak wygląda w środku. Pachnie jak lody waniliowe w polewie pomarańczowej, więc jest to naprawdę obłędny zapach, który też od razu nas relaksuje. Nakładam sobie też odrobinę na dłonie, rozmasowuję i będę nakładać na twarz.
Ten zapach to jest inspiracja naszej założycielki marki GlamGlow, Shannon Dellimore, której właśnie lody waniliowe w polewie pomarańczowej są ulubionym deserem i ona właśnie chciała, żeby ten zapach pojawił się w pielęgnacji. Mam nadzieję, że już widzicie, jak przepięknie rozświetliła się moja skóra. Natomiast na tym nie koniec. Jeszcze odrobina przyjemności. Mam ze sobą roller, którym będę też rozprowadzać, jeszcze lepiej wtłaczać produkt w naszą skórę i też jest to taki efekt, który pobudza w naszej skórze krążenie, sprawia, że nasza cera jest bardziej wypoczęta, znikają wszelkie opuchnięcia i oczywiście jest to fantastyczny relaks, więc przy użyciu właśnie tego rollera będę jeszcze moją skórę relaksować ruchami ku górze. Powtarzamy mniej więcej po 3 ruchy na każdej z partii. Tutaj pod okiem możecie też zastosować ten mniejszy roller, który jest z drugiej strony. Więc zaraz pokażę jeszcze przy okazji nałożenia kremu na okolice oka, jak możemy sobie rozmasować skórę w okolicy oka. Tutaj już policzki, naprawdę jest to niezwykle przyjemne, dodatkowo jeszcze z tym zapachem, który cały czas czuję na swojej skórze. Jest to niezwykle relaksujące. Ostatni punkt to rozmasowanie czoła i jeszcze odrobina po żuchwie i na szyi. Nie zapominamy nigdy o szyi w naszej pielęgnacji. Tutaj też staramy się nakładać nasze produkty pielęgnacyjne. Jest to naprawdę bardzo relaksujące. Ostatni produkt w moim rytuale, który będę dzisiaj nakładać, jest to krem na okolice oka. Myślę, że jest to produkt, który sprawdzi się idealnie dla wszystkich pracusiów, którzy dużo czasu spędzają przed komputerem i rano też widzą, że ta skóra jest bardziej opuchnięta, że potrzebuje takiego dodatkowego doładowania. Jest to nowość, która pojawiła się całkiem niedawno w perfumeriach. Jest to krem Bright Eyes, w którym znajdziecie kofeinę, która będzie działać pobudzająco, energetyzująco, zmniejszy widoczność opuchnięć w okolicy oka, więc sprawdzi się idealnie na te dni, które jesteśmy w pracy, ale także teraz, bo myślę, że nie jestem jedyną osobą, która pomimo tych dni spędzonych w domu, nocki zarywam na Netflixie i rano też cały czas potrzebuję kremu, który rozświetli okolice mojego oka. I tutaj też możecie zauważyć taką bardzo delikatną drobinę, natomiast ona jest bardziej naturalna, więc sprawdzi się nawet dla mężczyzn. Z powodzeniem panowie mogą sięgnąć po ten krem, żeby uzyskać właśnie delikatny efekt rozświetlenia. Jak też rozmasowuję go sobie jeszcze między palcami i będę właśnie nakładać na okolice oka.
Możecie też nałożyć odrobinę na łuk brwiowy, jeżeli chcecie uzyskać tutaj efekt dodatkowego rozświetlenia. Mam nadzieję, że widać, jak pięknie rozświetlił moją okolicę oka. I tutaj też przy użyciu rolera będę jeszcze delikatnie wtłaczać produkt i właśnie usuwać wszelkie opuchnięcia. I już tak przygotowana skóra jest gotowa do tego, żeby spędzać przyjemnie czas w domu, żeby się relaksować. Czujemy to niesamowite oczyszczenie. Mogę Wam to powiedzieć na swoim własnym przykładzie. Już teraz tylko pozostaje mi zmyć makijaż z oczu i mogę kłaść się, żeby odpoczywać, żeby dać zregenerować się mojej skórze i żeby właśnie to oczyszczenie też było takim punktem na przyszłość, żeby ta cera wyglądała lepiej. Zachęcam Was do tego, żeby takie zabiegi w domu wykonywać sobie regularnie. Mam nadzieję, że spodobał się Wam mój krótki tutorial, jak taki zabieg wykonać samemu w domu i mam nadzieję, że będziemy mieli okazję się jeszcze zobaczyć. Cześć!